Hej wszystkim, ja jestem Sou, to jest Pole Bitwy cztery z Kasią, odcinek trzeci i chyba ostatni, zapewne krótszy.
Co robisz? Co on, co on robi? Co on robi? Czy kolejny odcinek, czy mi się wydaje?
Jestem ciekaw, jak nam dwa poprzednie wyszły, ale niestety nie, nie mogę tego sprawdzić, bo one ciągle są na dysku. My ciągle nagrywamy, jest godzina dwudziesta trzecia czterdzieści sześć, a ja się odmutowuję.
A ile centymetrów w bicku? Co?
Okej, Kasia, jestem z powrotem z widzami moimi.
No, będzie tak. Hej.
Co?
Padło. <laughs>
<laughs>
Wiesz, bo na streamie padło pytanie, ile mam centymetrów w bicku, nie?
Powiem wam tak.
<laughs> To nic nie mów. <laughs>
Nic wam nie powiem. Wow!
Są kłamie.
No i ilu was tam? A nie, bo ciebie nie ma, ty jesteś ze mną w teamie. Mm.
Tak?
Nie damy ci zminecraftować Kasi.
To jak to się... No właśnie, nie dajcie, nie dajcie mnie zminecraftować.
Jeszcze będziecie Kasi skiny podsyłać, fajne. A ja...
Póki trzeźwo myślę jeszcze, to proszę was o to.
<laughs> Ja czekam na mody, bo po... nie będę grał na takim łysym w Minecrafcie.
Jezu. Podrapałam się po nosie i zginęłam.
No. To ci nie drap już nigdy po nosie.
Mm. <laughs> Nigdy. Będę się bała, że zginę.
Mm.
Nawet w prawdziwym życiu będę się bała podrapać.
Dokładnie, możesz na przykład, może być tak, że jeśli ktoś się drapi na screenie, taki przesąd, znaczy na streamie, to wtedy giniesz. Albo ginie ktoś w grze.
Jak to? Jak ktoś się drapie?
No ktoś się podrapie, po prostu ktoś ogląda, drapie się i w tym samym momencie ktoś ginie na streamie.
Boże, Jezus, klątwy jakieś rzucasz.
Może tak być. No mówię ci, super będzie w Minecrafcie. Minecraft to jest, to jest po prostu sandbox, tam możemy swoją jarokową dolinę zrobić.
Jezu, proszę cię.
O, Dolina Jarokowa.
Jarokową.
Boże, was tam tak dużo stoi, że ja nie wiem, które kule w co wysyłać, w którego z was. Za dużo. Zawsze jest tak samo, zawsze jest tak samo.
Dziękuję za podniesienie.
Kasia, też tak masz? Że jak stoi przed tobą dwudziestu typa, których masz zabić i stoisz za ich plecami, to nikogo nie zabijesz?
Kurde, nie mogę. Aha.
Tak?
Nie, nie, czekaj, bo teraz walczę.
<laughs> Haha, wiedziałem, że nie słuchasz.
<laughs> E, że nie widzę, no jak nie widzę, gdzie strzelam, to ciężej.
Wiedziałem, że nie słuchasz, jak mówisz takie.
No, Boże kochany, właśnie. So, będzie grał w Minecrafty.
Ale ginę, ale mam wynik. zero na cztery. Ja już grałem w Minecrafta.
To może... To może Tibia.
Moja seria w Minecrafta nazywała się Minecraft Dziewictwo.
Dziewictwo?
Tak.
Co tam robiłaś?
O, leżysz tutaj. Yy, nie umiałem grać. Od tamtego czasu nic się nie poprawiło.
E, jak wyciszyć kogoś na tym?
Na T S-ie mnie?
Aha.
<laughs>
<laughs> Na czacie.
Na voice chacie chyba jak, nie wiem, musisz escape może nacisnąć albo tab. Ja escape'em w seti- ja w opcjach settings usuwam. Zablokowałem całkiem, bo bym kurde miał ten taki syf na filmach, wiesz, ciągle by ktoś się odzywał.
Możecie mi na czacie napisać?
Mówię.
Rozgrywka. To będzie tu.
No i koleś mi podbiegł i granat się cofnął. No co za typ.
Tylko ukryłam okno rozmów. Nie, czemu? Biegiem.
Kurde, no jak oni mnie mogą tak zabijać mocno? Co jest nie tak?
A, faktycznie.
Ta mapa to jest moja ulubiona mapa.
Twoje ulubione?
No Kasiu, powiedz, co jest nie tak. A, muszę się na kimś zre... No i wszyscy nie żyją. Jakiś dobry ten team przeciwnika się z...
Mm.
zrobił. Ej, w dźwięku Wojpa usuwasz, czy tam w grze?
No, wyłączyłam.
Gameplay czy coś takiego.
Ej, mam dwadzieścia pięć procent tego.
Czego?
No boosta. Jakby jeszcze osiem, osiem minut mi zostało życia. osiem minut boosta.
Aha, boosta z tego, z procent y, bonusa.
Na X P.
A skąd wiesz? A, bo jak naciśniesz escape, to się pojawia.
No bo mi się wyświetla.
No dobra.
Aha.
To jest niezłe. To jest niezłe, to mi się podoba. Ja sobie włączyłem boosta sto procent, wiesz?
Aha.
Kasia, tylko na gry z tobą. sto procent boost. I tyle.
Jeju, czuję się taka wyróżniona.
No, motywacja sto procent. <gasps>
Ja teraz czuję się taka martwa.
No nie, no i nie udało mi się typa nożem zabić. No jak to tak? Dwa razy go uderzyłem.
Weź, kto tam idzie.
Biegnę sobie. Motywacja.
Motywacja, biegnę sobie.
Motywacja. Jestem zwycięzcą. Bulion jest w naszym teamie, co on tak umiera? No to chyba był jakiś żart, to co ja przed chwilą zrobiłem.
Diamenty.
Żal to na pewno.
Co ty robisz? Gdzie ty jesteś?
Ginę, ginę po prostu, ginę i nie umiem grać. Ginę i nie umiem grać. Taki odcineczek będzie.
<laughs>
Ze śmierci. Czemu ja się nie mogę zrespić w ogóle na swoim składzie?
No najlepiej podniosę kolesia w miejscu, gdzie giniemy. Tak, zrobię.
Coś jest nie tak, wiesz? Coś jest nie tak. Albo nasz team jest słaby, albo ich jest mocny.
Coś nie tak?
Yy, albo nie wiem co, co. Coś zdecydowanie tu nie gra.
Hmm. Zacznij dobrze grać po prostu.
Oto.
<laughs> Cisza.
Kurde, zabili mnie na dwa granaty, no. Nie było szans.
Co robisz?
Co, ja stałem w rogu, dostałem jednym granatem, przeżyłem, drugim granatem nie przeżyłem.
Co ty tu robisz?
Tak, taka, taka sytuacja była.
Boziu, po prostu nie da się nawet wyglądnąć e, zza rogu, bo od razu wiesz, dostajesz.
No nie, no nie, no nie, jak już miałem wejść im na plecy, to jakiś kol... No kto leży w takim miejscu?
Teczka.
No kto leży? Stefan.
<laughs> Stefan leży.
Znam twój nick, Stefan, koniec z tobą.
Opel Bartek mnie zabił.
Trzymaj się, Dłów. A czemu w ogóle Dłów nie gra z nami?
Dwa granaty dostałam.
Tylko siedzi na czacie. Chyba że wyszedł z gry właśnie. Masakra.
Cześć, Dół.
Teraz mam taką po prostu motywację. No ja nie mam motywacji, jak ty jesteś w moim teamie, Kasia, muszę to powiedzieć.
<laughs>
No.
Czemu tak?
Teraz to zniszczyli Tibie i nie da się już grać. A ja gdzieś wchodzę na polskie strumiki, a tam Tibie cisną.
No właśnie... No właśnie padło pytanie na czacie, czy teraz ktoś gra jeszcze w Tibie. Bo kiedyś się w to grało, nie?
Grają, no mówię. No grało, no znaczy grało. Ja słyszałem, że grali, bo ja grałem w Ultimate, więc żeśmy się śmiali z Tibijczyków wszystkich.
Ciekawe. Aha.
Bo to dzieci były.
Aha.
<laughs> Tak mniej więcej.
No ja byłam też kiedyś dzieckiem.
No wiem, wiem właśnie. Ja też kiedyś byłem, ale na szczęście uchroniony zostałem od Tibii i grałem w ten. E...
Ale za to Minecrafta chcesz teraz grać.
Ultimate Online. Ale to będą Minecrafty, na, mówię, dwadzieścia pięć plus. Dojrzałe Minecrafty takie.
Dojrzałe Minecrafty.
Kasia.
O Jezu, sobie coś włączyłam i zginęłam.
Naprawdę. Jak zobaczysz, jakie my Minecrafty kręcimy, to sama będziesz chciała dołączyć do naszej Jarokowej Doliny.
Powiedz mi... Słucham? A, powiedz mi, jak ja napisałam dzięki na czacie, jak ja nic nie pisałam?
Yy, nie wiem, a pisałaś?
Nie. No. No popatrz na czat, jest napisane Brunecia, dzięki, nie? Do zespołu. A nie, to do mojego zespołu, to ty nie widzisz.
Czekaj, czekaj, Brunecia. Aha, no nie wiem. A dzięki może kliknęłaś jakiś przycisk.
To za... chyba...
Albo za apteczkę czy coś.
Faktycznie. Co ja, co ja piszę?
Yy, nacisnęłaś Q i coś kliknęłaś.
Tak, kup wcisnęłam.
O, mój zespół wygrał. No ale ja to przegrałem zdecydowanie w tym meczu i myślę, że to jest najwyższy czas, żeby przerwać to.
O. Wygraliśmy.
Bo już chyba będzie tylko gorzej, wiesz, Kasia?
Ale wygraliśmy.
Ze mną. No, wygraliśmy, wygraliśmy. sześć na czternaście. O rany.
No.
O rany. Masakra, co ja zrobiłem?
Rany Jolek.
Postęp. Najgorzej.
Zaznaczyłam, aha.
To co, kończymy?
Tak.
Tak? To co, chcesz coś powiedzieć widzom na YouTubie?
Tak jest. Chcę wam powiedzieć, życzę wam...
Ja życzę moim widzom pasma sukcesów, zdrowia, szczęścia.
Czego wam życzę? Pasmo sukcesu. Ale wciąłeś mi się. To jest właśnie są.
Bo... Przepraszam. <laughs>
Życzę wam miłego dnia, nocy, wieczoru, czy kiedykolwiek to oglądacie.
To ja wam życzę miłego życia całego. Co ty na to?
Miłego życia. Słodkiego, miłego życia. Myślę, że tym motywem możemy zakończyć.
Dobra, trzymajcie się. Mhm, trzymajcie się wszyscy, pa pa.
Bye.